Sezon Millers Oils e, historycznych rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski rozpoczęty i nie mogło Was zabraknąć na starcie tego sezonu właśnie.
Tak, no tym bardziej w Świdnicy nas nie mogło zabraknąć. Staramy się zawsze rozpoczynać sezon właśnie tutaj w Świdnicy i tak też jest w tym roku.
Dlaczego Lancia Delta Integrale skradła Twoje serce?
To było marzenie z dzieciństwa i wreszcie je zrealizowałem. Może jest trochę kapryśna, ale to jednak Lancia.
Ale to historyczne mistrzostwa, te samochody muszą być kapryśne, one nie są łatwe i nie mogą być łatwe.
No powiem szczerze, nasza Lancia w szczególności nie jest łatwa, ale to tym bardziej nas motywuje i, i myślę, że, że będzie cały czas nas motywowała.
Jak oceniasz swoją sobotę, czy sobotę w swoim wykonaniu?
No mieliśmy kilka problemów, urwana półoś, następnie jakieś problemy ze zbiornikiem paliwa, odpływało nam paliwo, ale myślę, że serwis ogarnął i dzisiaj już będzie lepiej.